Wiecie, co uwielbiam podjadać w pracy? Pestki dyni. Pestki dyni to naprawdę dla mnie numer jeden. Uwielbiam to podjadać. Mamy super, naprawdę przepyszne pestki dyni, które pochodzą z Polski. A drugą taką rzeczą, którą lubię podjadać, to orzeszki prażone i solone. Naprawdę mi wchodzą i są dużo smaczniejsze jak te dostępne w sklepie. Kolejną rzeczą to są figi. Figi z Hiszpanii, które naprawdę uwielbiam, są suszone na słońcu i są naprawdę przepyszne. A nerkowiec też uwielbiam podjadać. Jest naprawdę super mleczny, taki naprawdę w smaku rewelacja. A takim hitem jeszcze, który jest naprawdę pyszny i ciężko go znaleźć w sklepie, to są morele suszone, ciemne, na słońcu. Tak wyglądają, ale są naprawdę przepyszne. No a taką wypasioną mieszankę to jest naprawdę ciężko znaleźć. Mieszanki studenckie to są przeważnie takie ogólnie kilka produktów. A tutaj można naprawdę znaleźć bardzo dużo i rodzynki, i orzechy nerkowca. Naprawdę suszone banany. Jest tego naprawdę tutaj i daktyle, i orzeszki są z karmelem. No taka naprawdę wypasiona mieszanka studencka to tylko u nas.